Cześć! To trzeci i jak na razie ostatni film z zabudowy poddasza. Pokażę w nim między innymi wykonanie paroizolacji, przykręcanie płyt na skosach i suficie, obróbkę okna i narożników oraz będzie też trochę szpachlowania i szlifowania. Zapraszam na film. Zaczynam od oczyszczenia profili. Mają one fabrycznie specyficzną powłokę ochronną. Usuwam ją szmatką z rozpuszczalnikiem uniwersalnym. Dzięki temu nie będzie problemów z przyklejaniem taśmy dwustronnej. Warto odkurzyć za profilami, bo za chwilę nie będzie tam dostępu. Naklejam piętnastocentymetrowe kawałki co około metr. Staram się to zrobić w jednej linii. Ułatwi to przyklejanie paroizolacji. Odmierzam pierwszy pasek folii tak, aby wyszedł co najmniej kilka centymetrów nad profilem. I zaznaczam odpowiednią odległość na podłodze, aby równo rozłożyć. Następnie zrywam zewnętrzną warstwę z taśm i przyklejam folię. Staram się jej zbytnio nie naciągać i zostawiam spory zapas na brzegach. Tutaj dociąłem folię trochę za krótko i z lewej strony miałem za małą zakładkę. Zawsze lepiej dać większy zapas. Drugi pas kładę z zakładem kilkanastu centymetrów na pierwszą część, na której wcześniej nakleiłem ponownie taśmę. Przy ścianie przyklejam folię do profili specjalnym klejem. Dociskając paroizolację staram się jej nie napinać, a wręcz lekko ją zawinąć. Zakładki folii sklejam taśmą na całej długości. Użyłem zbroniowej aluminiowej. Taka została mi z poprzednich prac i wydała mi się do tego odpowiednio. Okno również trzeba dobrze uszczelnić. I w tym przypadku posłużyła mi do tego taśma dwustronna oraz aluminiowa. Tak to wygląda na koniec. Kolejność, w której pokazuję konkretne urywki, nie zawsze się zgadza z faktyczną kolejnością pracy. Tutaj na przykład widać, że z lewej strony nie ma jeszcze paroizolacji, którą pokazywałem przed chwilą. Folię na suficie kładę w dokładnie taki sam sposób jak na skosach. Ważne, aby pilnować zakładek oraz sklejać ze sobą poszczególne pasy folii. Zanim wziąłem się za płytowanie sufitu, wyliczyłem, gdzie będzie pierwsza płyta w pełnej szerokości. Akurat taki jest wymiar, że rozpoczynając od pełnej płyty, na końcu byłyby wstawki szerokości dwudziestu pięciu centymetrów.
Wolałem zrobić większe docinki z obu stron. Łączenie płyt, które nie mają fabrycznego wgłębienia, należy przyciąć pod delikatnym kątem. Ułatwi to wciśnięcie masy łączeniowej przy szpachlowaniu. Jak widać, do płytowania w takich miejscach warto mieć kogoś do pomocy. Płyty układam z przesunięciem na tak zwaną cegiełkę. Usztywni to całą konstrukcję. Staram się tak rozmierzyć, aby łączenia między sufitem a skosem również się nie pokrywały. Sam skos wyszedł trochę niefortunnie. Ma długość dwieście sześćdziesiąt pięć centymetrów, przy czym płyta ma dwieście sześćdziesiąt. W takim wypadku musieliśmy ciąć kawałki i tutaj również nie można dopuścić, aby łączenia szły w jednej linii. Samo przykręcanie to żadna filozofia. Byle trafić w profil i nie przekręcić. Za parę złotych można kupić specjalną końcówkę, która nie dopuszcza, aby wkręty wyszły zbyt głęboko. Ważne również, aby nie dawać wkrętów do profili przyściennych U. Na tym ujęciu widać już kompletną paroizolację. Te elementy wyglądające jak dziury to miejsca na halogeny. Dla przypomnienia, tak to wyglądało przed folią. Patent podpatrzyłem na jakimś kanale, ale niestety nazwy nie pamiętam. Te budżetowe osłonki z odpadów mają za zadanie zachować ciągłość paroizolacji oraz ewentualnie osłonić halogeny od wełny. Szczególnie jeżeli ktoś ma również warstwę podjętkową. Wykonałem to z odpadów rury kanalizacyjnej F I sto sześćdziesiąt. Pociąłem je na dziesięciocentymetrowe odcinki. Z jednej strony nałożyłem kawałek folii paroizolacyjnej i szczelnie skleiłem to zwykłą szarą taśmą. Pod jętkami przewody idą w peszlach, więc dobrałem odpowiedniej średnicy wiertło. W zależności czy jest to skrzynka przelotowa, czy ostatnia, wiercę dwa lub jeden otwór. Lepiej nie wiercić zbyt blisko krawędzi. U mnie przewód w peszlu ładnie się klinuje w otworze, ale można dodatkowo potraktować to klejem na gorąco. Wracając do sufitu, na tym etapie nie robię otworów pod halogeny w płytach. Ciężko byłoby złapać jedną linię. Zielone płyty w tym miejscu daję specjalnie. Jest tu przewidziane ewentualne miejsce na małą łazienkę w przyszłości. Dlatego w suficie jest dodatkowy anemostat wyciągowy, a w rogu za płytami wszystkie przyłącza, które są do tego potrzebne.
Zamykanie okna już spokojnie można robić w pojedynkę. Ostrożnie docinam płyty, aby nie przeciąć paroizolacji. Następnie odmierzam i docinam elementy. Obecnie trochę żałuję, że nie dałem tutaj płyty zielonej impregnowanej. Docięty element wsuwam w szczelinę okna i przykręcam do profila U. Na zdjęciu lepiej widać miejsce spasowania okna z płytą. Nadmiar standardowo odcinam przy użyciu nożyka. Nie miałem więcej wystarczająco długich odpadów, dlatego przeciwną stronę zabudowałem dwoma kawałkami. Teraz zabrałem się za otwory pod halogeny. Linię wyznaczyłem wcześniej sznurkiem traserskim. Po wyznaczeniu odległości między punktami użyłem zwykłej wyżynki do zrobienia otworów. Tą czynność można też wykonać dopiero na koniec, po szlifowaniu. Pora na szpachlowanie. Nigdy tego nie lubiłem, ani nie byłem w tym specjalnie dobry, dlatego miejcie trochę wyrozumiałości co do techniki. W pierwszej kolejności wypełniam twardą techniczną masą wszystkie łączenia płyt oraz narożniki na skosach i przy ścianach. Na fabrycznych brzegach daję dodatkowo fizolinę, mimo że masa C pięćdziesiąt, z której korzystam, tego nie wymaga. Stosując tą szpachlę, warto się przyłożyć, aby nigdzie nie zostawiać nadmiaru. Później ciężko się to szlifuje. Tą samą masą warto również wypełnić otwory z wkrętami. Na skosach nie ma dużej filozofii. Gorzej na suficie, gdzie zależało mi na tym, aby kawałki fizoliny były w całości, czyli ponad sześć metrów. Szczególnie kłopotliwe było to nad salonem. Łączenia nieoryginalne robiłem dzień wcześniej i wypełniłem tylko twardą masą bez dodatkowych taśm. Przy oknie koniecznie trzeba osadzić narożniki. Używam do tego tej samej masy C pięćdziesiąt. Najpierw nakładam zaprawę, a następnie z wyczuciem dociskam narożnik. Na dłuższych kawałkach mam kąt dziewięćdziesiąt stopni, więc bez problemu można stosować sztywne narożniki. Inaczej ma się sprawa z górnym i dolnym kawałkiem. Zastosowałem tutaj taśmę łamaną. Zasada jej zatapiania jest podobna jak w zwykłych narożnikach, ale wymaga trochę więcej precyzji. Skrupulatnie zbieram nadwyżkę masy, aby nie trzeba było później dodatkowo szlifować. Po wypełnieniu i wyschnięciu masy na brzegach poobcinałem nadmiar folii na równo z płytami. W większości miejsc efekt był zadowalający, ale w miejscach, gdzie folia nie była wystarczająco równo przyklejona, pojawiły się takie kwiatki. Dlatego postanowiłem dać dodatkowo tą samą łamaną taśmę we wszystkich narożnikach. Na końcach docinam taśmę pod kątem, aby nie nachodziły na siebie w rogach.
Początkowo planowałem wzmocnić nią tylko narożniki między płytami na skosach, ale ostatecznie dałem ją również na ścianę. Ta taśma jest dość droga, ale perspektywa pęknięć nad salonem i ponownego rozkładania rusztowania w przyszłości jakoś do mnie nie przemawiała. Jak już uporałem się z wszystkimi taśmami i łączeniami masą techniczną, trzeba było je oczyścić. Nie szlifowałem całości, jedynie szpachelką usunąłem chropowate pozostałości. Mniej więcej tak to wygląda z bliska. Teraz pora na drugą warstwę gładzi. Gołym okiem widać, że jest o wiele rzadsza. Użyłem tutaj gładzi podwałek, którą mam na ściany. Nie szpachluję całych płyt, jedynie elementy, które wcześniej były szpachlowane masą techniczną. I na deser szlifowanie. Używam papieru o gradacji sto dwadzieścia. Narożniki niestety muszę doszlifować ręcznie, ale to będę robił dopiero po położeniu gładzi na ścianach. Zdaję sobie sprawę, że można zrobić to o wiele dokładniej, ale efekt, który osiągnąłem, jest dla mnie w pełni zadowalający. Tak przygotowane podłoże pozostało jedynie obmieść i pomalować. Należy tylko pamiętać o gruncie. Można go rozcieńczyć z wodą lub od razu z pierwszą warstwą farby, jak kto woli. Na tą chwilę to koniec walki na poddaszu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.